Po raz pierwszy na naszych spotkaniach Platformy mamy gościa, który tyle znaczy dzisiaj dla opinii publicznej w Polsce, tyle znaczy dla całej opinii międzynarodowej i który tyle znaczy dla Ukrainy i jej wolnościowych i europejskich ambicji.
Dzisiaj jesteśmy tutaj razem i tutaj w naszym gronie jest wiele przyjaciół.
Тому що зараз я тут зустрів багато друзів, які завжди були з нами і в період, коли була боротьба, були з нами також на Майдані, були на барикадах, були на переговорах і завжди сьогодні також з нами залишаються.
Przyjaciół, którzy zawsze byli z nami. To są przyjaciele, którzy byli z nami w okresie walk, którzy byli z nami na Majdanie, na barykadach. To są przyjaciele, którzy byli z nami w czasie negocjacji. To są przyjaciele, którzy trwają przy nas.
Wszyscy patrzą dzisiaj na Ukrainę jak przez szkło powiększające. Nie wszędzie macie przyjaciół, ale będziecie wolnym, dumnym, europejskim narodem. Będziecie mieli realną perspektywę europejską.
Ми бачили, як йшли реформи Польщі, яким шляхом Польща йшла.
Widzieliśmy, jak są przeprowadzane reformy w Polsce, widzieliśmy, jaką drogą kroczy Polska i możemy dzisiaj powiedzieć, że Polska stanowi wspaniały przykład tego, jak marzenia można realizować.
І на сьогоднішній день я можу впевнено говорити, що Польща є гарним прикладом того, як можна реалізувати свої мрії.